Hi, my name is Joanna and I'm your English conversation trainer. Cześć, mam na imię Asia i jestem Twoją trenerką angielskiej konwersacji. Dzień drugi wyzwania Back to School. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak dokładnie się zorganizować, tak aby nasza nauka angielskiego była usystematyzowana i abyśmy mogli wytrwać w swoich celach językowych. Organizacja jest niezwykle ważna w nauce jakiegokolwiek języka. Jeżeli chcemy uczyć się systematycznie, jeżeli chcemy naprawdę zobaczyć jakiekolwiek rezultaty, to musimy być zorganizowani. Bardzo często, kiedy moi uczniowie przychodzą do mnie na lekcje, polegają na motywacji. Motywacja to niestety jedna wielka bzdura tak naprawdę, bo nie możemy, nie jesteśmy w stanie być ciągle zmotywowani. I dlatego niezwykle ważne jest to, abyśmy od samego początku byli zorganizowani w naszej nauce, abyśmy mogli wyrobić sobie nawyki, które są tak niezwykle ważne. Jak się zorganizować? Organizacja jest naprawdę bardzo prosta. Przede wszystkim spójrz w swój kalendarz lub swój terminarz. Ile tak naprawdę masz czasu na naukę? Myślę, że prawdopodobnie nie masz go zbyt dużo, bo tak przeważnie jest w dorosłym życiu, że jednak no, mamy rodzinę, pracę i różne inne rzeczy i e, dodatkowy wolny czas jest no, niezwykle, niezwykle jest go mało tak naprawdę. Ale założę się, że masz na naukę piętnaście minut. Zgadza się? Na pewno masz piętnaście minut. piętnaście mi-, te piętnaście minut może być rano, może być wieczorem, może być w południe, może być nawet w ciągu lunchu, przerwu, przerwy w pracy. Znajdź sobie te piętnaście minut. Jeżeli już masz te piętnaście minut i wiesz, kiedy możesz poświęcić czas na naukę, wpisz to sobie w kalendarz. I już teraz od razu wpisuj to w kalendarz. Jeżeli nie masz w kalendarza, kalendarza, to sobie go załóż. Naprawdę jest to niezwykle proste. Na pewno masz pocztę Gmaila. W Gmailu możesz, masz kalendarz od razu wpisany, podpięty pod swoją skrzynkę, więc już tam możesz wpisać te swoje piętnaście minut. I możesz również ustalić, że codziennie będą wysyłane Ci powiadomienia, które jeszcze bardziej zmotywują Cię, może nie zmotywują, ale przypomną cię, Ci o Twojej nauce. Następnie warto zorganizować sobie również przestrzeń do nauki.
Nie jest dobre uczenie się w takim pomieszczeniu, gdzie chodzą ludzie, gdzie coś się dzieje. Na przykład bardzo często mm, organizujemy sobie taką przestrzeń na przykład w kuchni. U kobiet często to widzę, że na przykład w czasie obiadu to jeszcze się pouczę angielskiego, jeszcze coś tam przypomnę sobie, jakieś słówka i tak dalej. Dla niektórych to działa. Bardzo często jest to bardzo rozpraszające. Jeżeli przy okazji nauki gotuje nam się zupa lub coś, lub biegają nam dzieci, to na naprawdę bardzo ciężko nam się skupić i po prostu ta nauka nie będzie tak efektywna. Aby była ona efektywna, warto znaleźć sobie cichutki kącik, kiedy wszyscy gdzieś są, domownicy się czymś zajmują, kiedy my nie mamy niczego innego do roboty, tylko właśnie um, chce, możemy sobie otworzyć książkę czy zeszyt i powtórzyć sobie materiał lub zrobić jakieś ćwiczenia. Jeżeli będziemy mieli zorganizowaną naszą przestrzeń i zorganizowany nasz czas, to tak naprawdę nic już więcej nie stoi nam na przeszkodzie do tego, abyśmy zaczęli się uczyć angielskiego. A więc już teraz wpisz sobie w swój kalendarz lekcję angielskiego. piętnaście minut samodzielnej nauki. Naprawdę, to nie jest wiele, ale to już jest coś. Jeżeli jesteś w stanie poświęcić dłużej, więcej niż piętnaście minut, to jest super, ale nie wpisuj tego w kalendarz na razie. Na razie wpisz tylko piętnaście minut. Jeżeli będziesz w stanie w codziennie e, przekroczyć te piętnaście minut i na przykład spędzić trzydzieści minut, to będzie to wielki dla Ciebie sukces i gratulacje. Natomiast w kalendarzu powinno być tylko piętnaście minut i to już jest wystarczająco, abyś mógł codziennie, systematycznie siadać do lekcji angielskiego. Pamiętaj, że na maila wysłałam Ci też P D F, również z dodatkowymi pomysłami, jak możesz zorganizować się dokładnie, jak możesz zorganizować swoją naukę języka angielskiego tak, abyś wytrwał w swoich postanowieniach. A ja Cię proszę, abyś pod tym wideo, albo jeżeli oglądasz na YouTubie czy na Facebooku, chciałabym, abyś wstawił komentarz, który mówi o tym, jak od dzisiaj organizujesz swoją naukę. Ok, to do jutra, do następnego. See you soon, bye!